Witam Państwa z wieży przeciwpożarowej znajdującej się na terenie mojego leśnictwa. Chciałem Państwu pokazać odnowienia naturalne i inne ciekawostki występujące w tym terenie. Widzimy tutaj dwunastoletni młodnik sosnowy z odnowienia naturalnego. Jest to drugie najstarsze odnowienie w nadleśnictwie. Jak widać, z odnowienia naturalnego możemy otrzymać bardzo dobrej jakości młodniki i w przyszłości drzewostany. Pozostały tutaj nasienniki sosnowe i jodłowe, które zostaną do naturalnego wymarcia. Jesteśmy na terenie uprawy z pochodzenia naturalnego, która została odsłonięta z górnego piętra drzew. Sosna ta obsiała się w dwa tysiące jedenastym roku i jest jedną z wielu upraw powstałych w nadleśnictwie w tym czasie. W lutym i marcu przy braku pokrywy śniegowej zostały usunięte nasienniki i jak widać nie spowodowały one prawie żadnych strat. Leśnictwo Wałki to niestety również problem z dębem czerwonym. Jest to gatunek obcy sprowadzony z Ameryki Północnej, bardzo ekspansywny. Odnawia się co roku bardzo intensywnie i pokrywa całe dno lasu. Przy wprowadzeniu naszych gatunków rodzimych musimy z nim walczyć długotrwale i, i kosztownie. Leśnictwo Wałki to nie tylko odnowienia naturalne sosny, ale również piękne odnowienia naturalne jodłowe. Niestety, jak widać tutaj, mamy coraz większy problem z bobrami. Ich rozrastająca się populacja sprawia, iż coraz większe partie drzewostanów zostają zalewane lub zgryzane. Z miejsc historycznych warto wspomnieć o pomniku upamiętniającym katastrofę samolotu alianckiego, który niósł pomoc powstańcom Warszawy. W nocy z czternastego na piętnastego sierpnia samolot aliancki został zestrzelony przez artylerię niemiecką. Cała załoga zginęła.